Back in black! I hit the sack! I've been too long, I'm glad to be back. Yes, I'm let loose from the news. That's kept me hanging about. I keep looking at the sky just to get me high. Forget the hearse, 'cause I'll never die. I got nine lives, cat size, abusing every one of them and running wild. Yes, I'm back.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot śliczną palemką i przy niej obok zesraną sarenką. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w ramach cyklu Roj-Playing Games, a dzisiaj ponownie Far Cry 3, ale dzisiejszy odcinek sobie troszeczkę tak podkręcimy pod kątem unikalności, albowiem kochani, kochani, mamy tutaj malutką uroczystość, mini, mini, jak się to mówi, mianowicie 900. film na moim kanale. Nie mogło to przejść bez echa i mam dla was wypasioną sprawę, mianowicie w dzisiejszym materiale z gry, w losowych momentach, których nawet nie będę akcentował, pojawi się obrazek z kodem. Z kodem, który umożliwi wam po prostu pobranie pełnej wersji gry Far Cry 3 w edycji rozszerzonej Lost Expeditions Edition. I trzy takie kodziki się pojawią w różnych momentach na tym filmie. Będziecie je musieli wpisać na stronie cdp.pl, gdzie wpisać ten kod, do kogo się zwrócić w ramach problemów. Wszystko macie w opisie dzisiejszego filmów. Jeśli znajdą się jakieś osoby, które mnie opierdolą, że puszczam o takiej godzinie, a nie o innej, że ich nie ma i w ogóle nie przejmujcie się, rok będzie miał bardzo podobną sprawę w godzinach późniejszych, także będzie szansa, w sumie chyba 6 kodziaków dla was. Także to z okazji 900 filmu na moim kanale, a w ramach takiego mini wykładziku aktywizującego to chciałbym, żebyście napisali w komentarzach jeden odcinek, nie serię, nie playlistę, jeden odcinek, który najbardziej wam się spodobał z tych w sumie 900 na moim kanale. To by było tyle w ramach takiego wstępniaka. Okej, udało się. Bla, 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 bla. Udało mi się uruchomić w końcu Directa. Jest, chodzi sobie. To była kwestia po prostu uaktualnienia. Także no tak to wszystko wygląda w tym momencie.
Jeszcze ładniej po prostu to działa. Dobra, kochani, świat Far Cry, tropikalne piekło w raju pochłonęło mnie bez reszty. Ta gra jest nieprawdopodobnie namacalna, jakby umożliwiająca taplanie się absolutnie w tym wszystkim. Czujesz tą trawę, te wszystkie źdźbła, palemki, refleksy świetlne, słoneczka i inne bajery. Coś niesamowitego. Exploring bardzo fajnie prosperuje z mojej strony. <clears throat> Oprócz misji głównych, oprócz misji dodatkowych na tablicach opiewających na upolowanie konkretnego zwierzęcia konkretnym rodzajem broni, zabicia konkretnego herszta jakiejś bandy za pomocą broni białej w myśl eliminacji cichej, różnego rodzaju strzelnice czy wyścigi. Pysznie, ale bardzo fajny akcent, nacisk na elementy związane z wykonywaniem przedmiotów, szeroko rozumianym przetrwaniem. Dobra, kochani, niestety będziecie musieli wybaczyć mi dzisiaj kilka kwestii, o które została wykastrowana gra przez wzgląd na różne prace konserwacyjno-optymalizacyjne i dlatego niektóre okna, tudzież plecaka, ekranu umiejętności są zablokowane. Gdy się na nie wejdzie, nic na nich nie ma, gra się frizuje, także będziemy bezpiecznie je omijać. Troszeczkę już, tak jak wcześniej, poznałem świat gry, poeksplorowałem i bardzo mi się, tak jak wcześniej mówiłem, spodobał nacisk na przetrwanie, gdzie taki sympatyczny, dla mnie przynajmniej wyjątkowy ukłon w stronę realizmu, że żeby mieć bardziej pojemny portfel i móc gromadzić większe ilości pieniędzy, musimy uszyć większy portfel. Żeby to zrobić, musimy zdobyć skórę konkretnego zwierza. Rejony są podzielone właśnie na areny występowania konkretnego gatunku i żeby powiększyć sobie miejsce w plecaku na lód, kabury na większą ilość broni, portfel na większą ilość kasy, pas na większą ilość ampułek ze zdrowiem i innymi medykamentami, specyfikami, boosterami. Wszystko trzeba uszyć, zapolować i tak dalej, i tak dalej. Czyli powiedzmy ta integracja ze światem przedstawionym, konieczność odnalezienia się w tych realiach, tragiczna walka o przeżycie, albowiem tutaj konfrontacja, nie wiem, chociażby ze złotym tygrysem za pomocą łuku naprawdę nie należy do najłatwiejszych. Możemy wykupywać mapy ukazujące specjalne postumenty, tak zwane przedmioty kultu, które oprócz punktów doświadczenia też działają troszeczkę na zasadzie achievementu. Ogromnie dużo fanu daje system przejmowania właśnie masztów radiowych ukazujących w danym sektorze ukryte znajdźki, czy to właśnie wspomniane przedmioty kultu, czy skarby okraszone właśnie takim jakby symbolem diamentu. Mapy można wykupywać oprócz tego. I dzisiaj pobawimy się, mam nadzieję, w kilka rzeczy, mianowicie w bieżący cel. Wykonamy sobie misję opiewającą na konieczność infiltracji bazy, podłożenia ładunków wybuchowych i rozsadzenia sprzętu grupki bojowej właśnie Vassa, czyli naszego wesołego, psychopatycznego Bedesa, do którego jestem podobny, ale nie przesadzajmy z tym irokezem. Są granice wejścia imersyjnego w świat gry oraz okoliczności klimacących. Nieważne. I zdobędziemy sobie maszcik radiowy, który powinien nam ułatwić rekonesans i rozpoznanie oponentów. W kwestii sprzętu oczywiście poszedłem w to, co ubóstwiam, czyli w lekki karabin maszynowy. Bardzo fajna jest tutaj opcja też personalizacji broni pod kątem wizualki. Po prostu pod kątem wizualki co się dało, to sobie zrobiłem jako czarno-czerwone. Ale póki co bawię się tą spluwką. Ogromna moc, bardzo fajny feeling strzelania. W ogóle każda broń niesie tutaj za sobą bezdyskusyjny fan pod kątem radości ze strzelania, zabawy i tak dalej, i tak dalej.
So what's the occasion? I was out hunting this morning, got lucky. I found a small flounder and pig.
Po prostu to piaskownica, którą chce się po prostu eksplorować, przejmować, pomagać tym ludziom i czujemy za pomocą konkretnego progresu, no po prostu podniesienie naszego poziomu, co bezpośrednio owocuje operatywnością i zaradnością naszego bohatera.
Thought I'd share. Oh, thank God. I was fucking starving, eh? <laughs> You look pretty. You had me worried you'd forgotten how to cook. Do you know you're the only man that's worth a damn?
Okej, gdzie tu mamy najbliżej? Tutaj się przeniesiemy, bo sobie po prostu odblokowałem tutaj miejsce. O właśnie, tu jest mój karabinek. Na wszelki wypadek wziąłem sobie... A, no właśnie, dobrze sobie przypomniałem, tu mamy łuk, ale zmienimy go sobie na karabin snajperski. Wiem, co teraz powiecie. Tak, Rojo gra z tłumikiem, ale powiem wam, że gra naprawdę honoruje czasem walkę na odległość. Fajnie po prostu można gościa ściągnąć. Bardzo fajny jest system dodatków. Niektóre bronie mogą mieć dwa dodatki, niektóre tylko jeden i trzeba się zdecydować, czy luneta, czy kolimator, czy kobra, czy celownik z kropką, czy powiększony magazynek. Tego typu kwestie, dylematy. Póki co przystępujemy <clears throat> do akcji. Zrezygnuję na razie z jakiegokolwiek środka z transportu, żeby pokazać wam piękno i głębię. No pięknie, no. Akurat, kurwa, na tygrysa i co? Chuj, że zawsze było coś innego. Szybko leczymy się. Jedziesz, jedziesz.
Uff. No i właśnie to jest to. To nie jest tak, że wchodzimy sobie do dżungli, to, z bronią tylko jeb, tygrys, jeb! Wściekły rododendron, który chce urwać nam dupę. No, rododendron to jest roślinka, nieważne co nas tu czeka. O, jejku. No ale dobrze. Na szczęście mam tutaj życie. Niestety, jako że jest maintenance, fucking maintenance, nie mogę wam pokazać. W kwestii rozwoju postaci poszedłem tutaj z każdej drogi po troszeńku. O, proszę bardzo. I zapolujemy sobie, bo to mi chyba pozwoli uruchomić możliwość zrobienia jakiejś ładownicy. Gonimy, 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 gonimy. Przeładujemy, przeładujemy spokojnie. Twardy byk, twardy byk. Tu by się przydała strzelba na słonia dosłownie. Kurde! I to... Dobra. Jeszcze mi myszka padła. O, ja to mam dzisiaj szczęście, wam powiem, kochani. Po prostu ostatnimi czasy mnie tak rumpa w ty... No niestety każde wejście w menu skutkuje totalnym freezem i koniecznością odpalenia wszystkiego. Nie wiem, czy w ogóle te rzeczy mi się tutaj odpiszą, ale są jaja niestety z tym całym Uplayem. Pamiętam tragiczne sytuacje właśnie z Future Soldiero Ghost Reconem. No i nie ma rady, no. Jakby nie mógł być jeden dobry, konkretny system, tylko kurwa 50 i każdy działa dziwnie. No, ale cóż, nie ma rady. Każdy chce mieć swój własny system. Społecznościowo-dystrybucyjny elektronicznie. No ale fuck it. Cieszmy się tym po prostu, co mamy i postaramy się teraz. Chyba cię zgięło w dupę. Nie. Nie tym razem.
Place of pirates.
I tu nie tylko na zwierzęta, na florę, faunę trzeba uważać. Na przykład jak chodzimy z jakiejś skarpy, warto naciskać S, bo jedno potknięcie i kończy nam się w tym momencie życie. Także kolejny aspekt przetrwania. Warto zdobywać sektory. Zawsze przychodzi wsparcie niebieskich, tak to sobie nazwijmy, które pomaga nam w toczeniu starć, walk, jak i wspiera transportem, po prostu podjeżdżając z autem.
Can't wait to go home.
Fajne są rzeczy właśnie takie, które strasznie lubię, poukrywane gdzieś pod wodą, w jaskiniach, coś w tym stylu. Super zabawa. Okej. Jak my się tam wdrapiemy? Łatwo nie będzie z tego, co widzę, ale tu chyba prowadzi dróżka. No spójrzcie tylko, kochani. Coś niesamowitego. Ubóstwiam gry, w których czuję się małą mrówcią. I świat może nie przygniata swoją wielkością, ale intryguje. Lucik, bardzo fajnie. Różnego rodzaju. Też bardzo fajny system osłon celowania. O, na przykład na tą stronę, tutaj na tą, w zależności jak delikatnie obrócimy myszkę, wychylania się. Call of Juarez z kolei dwójka, bardzo fajny system celowania miała. No, wszystko takie fajne, klimatycznie zdezelowane, taki kurde Fallout w Skyrimie, piekło w raju, Skyrim na ołów, odlot. Zresztą wiecie, jak coś takiego bardzo mnie rajcuje. No. Wspinaczka, bardzo fajne elementy zręcznościowe, którym towarzyszy po prostu imersyjna animacja konkretnej czynności. Okej, widzę, że tym razem nie ma łatwo. Nie ma typowych drabinek, ale dobrze. To przynajmniej w jakimś stopniu tam ciacha monotonię tego wszystkiego. No i przynajmniej możemy sobie popodziwiać świat. No, fajny widoczek jest z tym wszystkim. Nie tędy. Tędy. Ktoś ma lęk wysokości, to ma przesrane. No i upragniona drabinka. Zaraz zobaczymy, jakie takie miejsca, wydarzenia charakterystyczne wokół w promieniu tego postawionego masztu się ujawni. No to jedziemy. Elegancko.
Cały świat przedstawiony, świetna aranżacja pod kątem bardzo klimatycznych obiektów. Gdzieś tutaj jakiś stary, zardzewiały wrak. Profity płynące w kwestii przejmowania masztów, darmowa konkretność broni, nowy asortyment w sklepach. Jeśli chodzi o rozwój postaci, poszedłem zarówno w kwestię tutaj przeżycia, zdrowie, regeneracja punktów, szybsza regeneracja nadszarpniętych tych punkcików. Różnie, różnie, różnie. Ok, widzimy, gdzie mamy się udać. Czyli zjedziemy sobie tu, tu przejdziemy i tu się jakoś przemykniemy. No to jedziemy. <laughs> I ciul, elegancko. Dobra. Inwestuję głównie w zielone liście, jak po prostu bardzo łatwo z nich wykonać, powiedzmy, te lecznicze aromaty, tak to sobie nazwijmy, których efektywność można ulepszać konkretną ścieżką rozwoju naszej postaci. Okej, udało się, ale uleczmy się. Okej. Robi się mrocznie. Cykl dnia i nocy, bardzo fajnie. Tylko nie wiem, czy wiecie, jak upolować rekina. Potrzebuję dwie skóry rekina, żeby powiększyć sobie portfel. <coughs> I problem polega na tym, że nie wiem, tu chyba jakiś harpun jest czy co. Z noża to w ogóle jest jakaś masakra, żeby rekina pokonać. Stoisz na jakiejś barce opuszczonym, zdezelowanym czymś, strzelasz, spoko. Ale on tak szybko pada na dół, że zanim go dogonię, zedrę skórę, to już się 5 razy topię. Chyba że jest na to po prostu jakiś lepszy tip. Dobra. Zabawa w psucie. No coś dla mnie. Okej. Tutaj tego LKM-a dla was wziąłem.
Here's the camp.
Dobra.
Now for the alarm.
Bardzo fajny motyw oznaczania wrogów, brania priorytet. W tym pomaga bardzo fajnie aparacik. O, hopsik. Tu jest gościu. I potem już z automatu rejestrujemy jego drogę. Tutaj będzie kolejny. Drapieżnik. Legenda. Kolejni. Gdy robimy zdjęcie na mapie, wyskakuje nam to, w jaką stronę są obróceni. Kolejny.
Najważniejsze jest to, żeby nie dopuścić do wszczęcia alarmu. Taki trochę motyw komandosów. Czy bardzo fajna gra Saboteur, na pewno kojarzycie. Ludź. Ok, jak widzicie na mapce są już oni oznaczeni w ten sposób, w którą stronę są obróceni. Może niepotrzebnie zrezygnowałem z karabinu. O, tutaj widoczność, prawie mnie zauważył. Pójdziemy z innej strony.
What the fuck is that smell?
What?
Wow, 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 wow.
Huh. Thought it sounded like something.
Tu jest jakiś gość. O cholera jasna, nie przyuważyłem go wcześniej. No nie będzie łatwo. Możemy...
What a dump. What's doing that?
Eliminacja.
Holy fuck!
Żeby ktoś nas zauważył? Nie inaczej.
Hey! Hey! Is that a body? Aha! Stay down!
No to chyba nie do końca się udało.
Fuck me!
No ale dobra, przynajmniej może troszeczkę więcej roja w tym całym układzie.
Don't let him get the weapons!
Coś niesamowitego. Naprawdę wreszcie oponenci stanowią wyzwanie i dają więcej satysfakcji, gdy się uda ich pokonać. Tu w wodzie nie można strzelać. Granat. Na pewno się przyda w tym momencie. Trochę ich tu jest. Dobra, zastrzyk. Następny. Chcę się schować. Eliminacja. Dobra, dostał. Przejdziemy sobie wyżej.
Dobra, przejdźmy na cięższą artylerię. <laughs> Teraz wam pokażę. Taka zabawa troszeczkę w kotka i myszkę. Dwóch skumulowanych koło siebie, jak to robimy?
Oh my God!
Double kill, szmaty! Dobra, elegancko. Dobra. To akurat warto naprawdę przeczesywać. Nie chodzi już o sprzedaż, ale kasiorkę. Czasem amunicja, która może, no, wydostać nas z podbramkowej sytuacji i przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. Nie, tu nie za bardzo. Szkoda, że nie można wyłączyć alarmu.
Whoa!
Podkładamy bombę. Amunicja. Przeładowanie. Jakieś dokumenty, laptopy, bajery. Dobra, full ammo, bardzo dobrze, podkładamy. No, piękna dywercha. 14 sekund. No szybciej, chłopie. Wow! No zaraz będą mieli ładny wybuch. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Whoa!
<laughs>
Boom.
No. Troszkę zabawimy się z nimi. Dobra, padł. Kolejny. No i pięknie.
Jason, fine piece of work.
<laughs>
Now, tell me about your friends.
The radio said Vass was recording ransom videos at PC.
PC? C. Pirates Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
A, przepraszam, jednak da się wyłączyć alarm. Oczywiście z <laughs> stylem Roja. Kochani, nie zmieniam swoich pierwszych wrażeń, jeśli chodzi o tą grę, która daje mi bardzo dużo fanu. Bardzo fajnie jest móc obserwować to jednak, że szata graficzna idzie do przodu i ludzka wyobraźnia i przede wszystkim umiejętności są w stanie wykreować i stworzyć coś tak przede wszystkim urzekającego wizualnie, wciągającego, jeśli chodzi o fabułę, bardzo atrakcyjnego w kwestii fanu, gamingu i feelingu na każdym kroku, czy to strzelanie, eksplorowanie, czy ulepszanie, polowanie, misje dodatkowe, odnajdywanie różnych rzeczy, poznawanie historii. Coś niesamowitego. Bardzo fajnie się bawię i naprawdę szczerze Wam polecam tą grę. Nie będziecie żałować. Czy jest to gra, dla której warto kupić mocniejszy sprzęt? Na pewno z nawiązką nam się za to odpłaci. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. To był kolejny i na pewno nie ostatni materiał w ramach Roj-Playing Games, a z tej strony Patryk Rojo Rojewski specjalnie dla Was w ramach gry Far Cry 3. Trzymajcie się, kochani, i serdeczna tarcza.